Kolejny aspekt, i on jest bardzo silnie powiązany z tym, co mówiłam do tej pory, to jest zapis wielu doświadczeń, ciężkich wcieleń na Ziemi, ale też bardzo ciężkich doświadczeń z ludźmi. I już szczególnie w sytuacjach, kiedy właśnie wychodziliśmy z tymi darami duchowymi do ludzi, chcieliśmy za pomocą tych darów im pomagać, natomiast wtedy właśnie spotykały nas takie rzeczy, o jakich mówiłam w poprzednich filmikach, czyli zagłada, zagrożenie dla naszej wolności, oskarżanie nas na przykład o opętanie i tak dalej. I tutaj jeszcze często wchodzi taki aspekt, że w związku z tymi ciężkimi doświadczeniami my nie możemy znaleźć miejsca na Ziemi dosłownie i w przenośni. Miejsca w takim znaczeniu, że nigdzie nie czujemy się dobrze pod takim kątem fizycznym, ale też na Ziemi jako na planecie, czyli że na przykład wielu z nas uważa, że w ogóle nie jest stąd, co pewnie jest prawdą, ale tęskni za czymś, co jest gdzieś na jakiejś innej planecie i Ziemia kojarzy nam się tylko z cierpieniem, z bólem, z zawodem i tak dalej. I tutaj muszę powiedzieć, że po pierwsze, nasza dusza się nie myli. To, że nasza dusza tu jest, to nie jest za karę, tak jak myśli wiele osób. To nie jest też kara, którą dusza wyznaczyła sama sobie, bo tak dużo osób też myśli. Ja też kiedyś tak myślałam. Byłam bardzo zła na swoją duszę, że tutaj się pojawiła. I nie rozumiałam tego, szczególnie, że mam dostęp do poprzednich wcieleń i wiem, że była tu już wiele razy. Także to, co ja często słyszę na sesjach, to ja już tu nigdy nie wrócę. No i wtedy się uśmiecham, bo ja też tak kiedyś myślałam, a potem zrozumiałam plan swojej duszy. Także tutaj, tutaj chodzi o to, tak jak powiedziałam, dusza się nie myli. My po prostu y, mamy zrozumieć, dlaczego ona tu jest, po co tutaj przyszła. I bardzo często też y, trzeba właśnie oczyszczać to wszystko, co jest związane z tymi zranieniami tutaj, y, z wielu żyć na Ziemi i ze złymi doświadczeniami i z ludźmi. A już szczególnie kiedy przyszliśmy po to, żeby tutaj faktycznie te dary do pracy z innymi ludźmi wykorzystywać. To jest naprawdę bardzo istotne. Jeśli mamy takie ograniczenia, to ciężko z czymkolwiek ruszyć, ale przede wszystkim sami jesteśmy nieszczęśliwi.